Siemanko, Intruder z tej strony, witam Was ponownie. Dzisiaj test kolejnej optyki z AliExpress, czyli z Chin. Tym razem będzie to kolimator Maverick generacji drugiej, bodajże najdroższej marki chińskiej Vector Optics. Zobaczmy, co ta najdroższa marka ma nam do zaoferowania. Wsparcie zapewniają sejfy kropka p l oraz strzelnica Magnus, na którą Was serdecznie zapraszam. Kolimator dociera do nas bardzo solidnie zapakowany. Tym bardziej jest to ważne, biorąc pod uwagę, że przebył do nas przez pół świata. Mamy jakąś gąbkę, mamy naszywkę z rzepem Vector Optics. Możemy sobie nakleić ją na czoło lub na ramię. Mamy kluczyk, o którym powiem zaraz. I mamy szczęśliwy chip, czyli żeton, który możemy użyć w grze w pokera, nie wiem czemu, albo użyć do zniżki na lunetę Continental. Mamy reklamę pastorału wydrukowaną na bardzo kiepskim papierze. Mamy ściereczkę do wycierania optyki i mamy kluczyk do zmiany montaży. Mamy bardzo, jak widać, obszerną instrukcję, która głównie skupia się na tym, że mamy pięć lat gwarancji. Ważne jest również, że dostajemy niski montaż, czyli mamy niski i wysoki. Mamy gumowe zaślepki, ładnie wykonany napis Vector Optics, no i oczywiście regulację w jedenastu poziomach. O szczegółach powiemy sobie później. Kluczyk, o którym wcześniej wspomniałem, służy do odkręcania zasobnika z baterią. Oczywiście możemy również użyć monety. Tego samego kluczyka możemy również użyć do odkręcania pokryw wieżyczek regulacyjnych w innych lunetach, które posiadają takie wcięcie. Przedział bateryjny uszczelniony jest gumowym o-ringiem i po dokręceniu powinien być szczelny. Szkoda niestety, że producent użył gumowych zaślepek, a nie zaślepek typu flip-up. Guma jest miękka, przyjemna w dotyku, ale nie gra to większej roli. Przednie szkło podkryte jest warstwami antyrefleksyjnymi. Kolimator dociera na wysokim montażu z mocowaniem Q D, czyli Quick Deploy, czyli pozwoli nam się szybko zdemontować. Na początku do jego obsługi trzeba się nieco przyzwyczaić, ale montaż działa właściwie.
Oczywiście jest to montaż na szynę dwadzieścia milimetrów, czyli Picatinny R I S. Co ważne, montaż wykonany jest z porządnych materiałów, więc nie powinien ulegać uszkodzeniom czy zniszczeniu. Według producenta średnica obiektywu to dwadzieścia dwa milimetry i wydaje się, że tak właśnie jest. Ogólnie kolimator sprawia bardzo dobre wrażenie, jest wykonany dość solidnie. Niestety śrubka kontrująca wykonana jest ze zbyt miękkiego materiału, ale można jej się pozbyć. Ponadto po założeniu montażu na milspekową szynę Picatinny śrubka nie pełni żadnej roli, dlatego że nakrętka kontrująca i tak wchodzi głębiej, więc nie będzie przez nią przytrzymywana. Zasadniczo montaż jest ok, choć skrzydełko Q D ma pewne luzy, ale się nie rozpina. Przy okazji montaży warto wspomnieć, że montaż wysoki tworzy efekt jedna trzecia co-witness, czyli standardowe przyrządy celownicze postawione do pionu będą widoczne w dolnej jednej trzeciej szkła kolimatora, a nie w połowie jego wysokości. Jednym może to odpowiadać, innym nie. Producent powinien jasno o tym wspomnieć w informacjach zawartych na AliExpress. Ważne jest, że mamy również niski montaż, który z pewnością zadowoli właścicieli karabinków A K czy osób, które chcą zamontować kolimator na strzelbie. Montaże są naprawdę niezłej jakości, jednak niski montaż nie jest mocowany na Q D, jednak na śrubę tradycyjną. Zamiany montaży dokonujemy poprzez odkręcenie z podstawy kolimatora czterech śrub i zdejmujemy wysoki montaż, a w to miejsce zakładamy niski. Według producenta zasięg regulacji kolimatora to sto M O A w pionie oraz w poziomie, a wieże mają klik co jeden M O A. W kolimatorze, który do mnie dotarł, od pracy wież regulacyjnych można było sporo wymagać. Zasadnicza skala ich pracy to cztery pełne obroty. Problem jednak jest w tym, że im bardziej odkręcamy wieżę do skraju jej pracy, tym ciężej ona chodzi. Jakbyśmy naciągali gumę. Od pewnego momentu praca wieżyczki jest tak oporna, jakbyśmy kręcili zardzewiałym kranem. W tej sytuacji do przekręcenia wieżyczki należy włożyć dużo siły. Idzie ona z oporem, więc o precyzyjnej regulacji co jeden klik nie ma mowy. Problem jednak pojawia się przy skrajnych granicach regulacji. Co ciekawe, ten efekt występował głównie w wieżyczce do regulacji poziomej, natomiast gdy się nią nieco przycisnęło, regulacja działała lepiej, choć nie idealnie. Natomiast wieżyczka górna się nie przyciskała, więc jest to jakaś nieprawidłowość. Regulacja w pionie działa lepiej, ale nie byłem z niej specjalnie zadowolony. Aby recenzja była obiektywna, zamówiłem więc drugi, taki sam kolimator. Stąd spory czas do ukończenia tej recenzji. W drugim egzemplarzu wieżyczki chodziły nieco lepiej, ale nadal widoczny był efekt naciągania gumy, tym bardziej przy regulacji poziomej. Przyznam, że o ile mam mieszane uczucia, to zakładam, że nikt z nas nie będzie potrzebował ustawiać kropki przy skrajnych rejonach nastawów, czy w poziomie, czy w pionie. Jeśli taka potrzeba zaistnieje, to raczej pomyślałbym o wybraniu się do rusznikarza, by wyprostował lufę.
W testach dalej uczestniczył egzemplarz z chroboczącymi wieżami regulacyjnymi. Ustawiłem zerowanie na dwadzieścia pięć metrów i kolimator sprawdzał się naprawdę dobrze. W sumie Maverick przeszedł około pięciuset strzałów z A R piętnaście, a nawet jeden z Was, widzów, który chciał ze mną postrzelać, miał okazję sprawdzić jego działanie. I celownik nie stracił zera, a montaż nadal działa prawidłowo, po pięciuset strzałach. Na dwadzieścia pięć metrów z oparcia przy mniejszym natężeniu świecenia kropki Maverick pozwalał robić przestrzeliny jedna obok drugiej. Przy testach na pięćdziesiąt metrów, mimo oparcia broni, było to już trudniejsze, gdyż strzelając w czterocentymetrowy cel, na tym dystansie ledwo go było widać. Tutaj przydawały się najniższe ustawienia jasności kropki. Strzały szły ponad punkt celowania, bo celownik był ustawiony na dwadzieścia pięć metrów. Jedenastostopniowa regulacja jasności świecenia kropki działa poprawnie. Pierwszy, czyli najniższy poziom jest podobno dedykowany dla użycia z noktowizją. Przy zgaszonym świetle jest ledwo widoczny, więc może nada się do noktowizora. W jasny słoneczny dzień kropkę świetnie widać już przy piątym, szóstym poziomie. Trudno jest mi jednak stwierdzić, czy kropka naprawdę ma rozmiar trzy moa, choć zdjęcia wskazują na to, że tak może być. Trzeba jednak pamiętać, że im jaśniej ją rozpalimy, tym większa będzie się wydawać. Według producenta kolimator ma mieć wodoodporność I P X sześć, czyli powinien przetrwać trzydzieści minut w wodzie o głębokości jednego metra. Postanowiłem to sprawdzić w warunkach dostępnych, więc umieściłem Mavericka w wannie, ale tylko na pięć sześć minut. Po wyjęciu kolimator nadal działał, emitując punkt celowniczy. Gdy go wytarłem i osuszyłem, spotkała mnie jednak niemiła niespodzianka. Na szkłach widoczne były krople wody. Jednak były one wewnątrz. Patrząc pod światło, w środku można było również zauważyć stróżkę wody w wewnętrznej tubie. czternaście godzin później przednie szkło kolimatora było całe zaparowane z widocznymi kropelkami wody. Zgłosiłem tę sprawę do Vectora, tym bardziej, że w opisie celownika wymieniony jest bardzo konkretny certyfikat wodoodporności. Producent jednak twierdzi, że Maverick na pewno jest wodoodporny i że to ja coś musiałem zepsuć. Może problem polegał na tym, że zrobiłem mu kąpiel bez pianki lub nastrojowej muzyki. A może Vector testował wodoodporność kolimatora przed strzelaniem, a nie po strzelaniu. Przed testem spytałem producenta, czym różni się Maverick generacji drugiej od trzeciej. Poza różnicami wizualnymi oraz nieco inną budową wieżyczek regulacyjnych, producent stwierdził, że generacja trzecia ma tylko Optics Update. Co tu aktualizować w optyce? Kropkowatość kropki? Pytanie, czy generacja trzecia jest tak samo wodoodporna jak mój nieszczęśnik.
Postaram się więc Mavericka generacji drugiej podsumować obiektywnie. Z pewnością jest to kolimator, który za te pieniądze nadaje się do użycia. Problem opornej regulacji występuje tylko w skrajnej skali nastawu, więc jeśli masz prostą lufę, będziesz w stanie go poprawnie wyzerować dla swojej broni, gdzieś w okolicy środka skali. Celownik wykonany jest naprawdę solidnie i o ile nie zamierzasz z nim nurkować, to strzelanie w deszczu powinien przetrwać bez problemów. Montaże są w porządku, poza luzami na dźwignience Q D, jednak kolimator trzyma się na karabinie pewnie. Biorąc pod uwagę cenę tego sprzętu, uważam, że jest to zakup, który można przemyśleć, jeśli potrzebujecie czegoś do strzelania sportowego i rekreacyjnego. Jeśli nie będziecie go kąpali, jak ja, powinien przeżyć i u Was. Vector daje niby pięć lat gwarancji na swoje produkty, ale z pewnych źródeł z Chin wiem, że różnie z tym bywa. Od tygodnia Vector nie odpowiedział mi konkretnie, jaką mają propozycję w sprawie utopionego kolimatora. Teraz już wiecie, dlaczego, mimo iż starałem się tę recenzję zrobić dla Was jak najszybciej, przeciągała się ona dość znacznie. Nie napinajcie się jednak na okazje związane z jedenastego listopada na AliExpress. Ja Mavericki kupiłem po dwieście czterdzieści złotych. Dziś ich cena zmieniła się na dwieście siedemdziesiąt, a jedenastego jedenastego ma wynosić dwieście siedemnaście. To tylko dwadzieścia trzy złote taniej niż cena mojego zakupu. Więc jak widać, Chińczyk promocję robi dokładnie tak jak każdy. Podnosi cenę, by ją potem promocyjnie opuścić. Jak widzicie, realizacja filmów dla Was nie jest tania. Ja wydaję, byście Wy mogli oszczędzić. Jeśli chcecie, zapraszam Was do wsparcia kanału poprzez YouTube lub PayPal, a wkrótce również przez Patronite, gdzie będę miał fajne bonusy dla wspierających. Wkrótce kolejne filmy, również z kolejną optyką z Chin. Pozdrawiam Was mokro i do zobaczenia w kolejnym filmie.